I cześć, witajcie z tej strony Morales, a ja witam was w środowym snapshocie 21W11a. Snapshot nie jest duży, ale myślę, że warty uwagi, więc co? Zapraszam do oglądania. Jeszcze na wstępie chciałbym wam powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych filmów. No i co? Zapraszam do oglądania. Pierwszą taką rzeczą jest usuwanie przetworzonej miedzi w nieutlenioną. Jak widzicie, piorunochron dostał swoją funkcję i dostał cząsteczki. Gdy mamy trójząb z uderzeniem, czyli z piorunem, gdy piorun uderza, miedź zostaje odtleniona, tak jakby, i mamy zwykłą miedź, nieutlenioną. Dzięki ten prosty sposób możemy mieć miedź i gdy nam się utleni na przykład przypadkowo lub nie chcemy, możemy ją po prostu wziąć i odtlenić. Kolejną taką rzeczą jest Dripsling, która dostała w końcu nową funkcję, dzięki któremu możemy w końcu je farmić. Small Dripsling, dzięki klikając mączką kostną, wyrastamy duże Driplings i możemy je wyrosnąć. Ale gdy zniszczymy przykładowo w połowie, wypadają nam duże Dripling, dzięki czemu możemy robić proste i wydajne farmy. Kolejną nowością jest usuwanie wosku z nawoskowanej miedzi siekierą. Dzięki temu widoczne są partikle i dzięki prosty sposób mamy nienawoskowaną miedź. No i co? To by było na tyle. Snapshot nie był duży, ale myślę, że fajnie to przedstawiłem. Jeśli wam się odcinek podobał oraz przegląd, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić żadnych nowych filmów. No i co? Zapraszam was też na dzisiejszego live'a, zaczynamy go o 18:45. Jeśli chcecie być, zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
It's getting hard to.